Temat, jak nauczyć dziecko radzenia sobie z własnymi emocjami czy kontrolowania ich, to temat dość trudny i niestety wielu rodziców zapędziło się tutaj w kozi róg. Najczęściej wychodzą oni z założenia, że przecież to kilkuletnie dziecko, że no jakby ma prawo nie panować jeszcze nad swoimi emocjami, bo to tylko dziecko. No i tutaj poniekąd trudno się z tym nie zgodzić. Faktem jest, iż takie dziecko ma przecież całe dekady mniej doświadczenia, mniej treningu radzenia sobie z emocjami niż, niż osoba dorosła. Jednak niebezpieczeństwo tego typu myślenia polega na tym, że jeśli wiecznie będziesz wychodzić z założenia, że przecież jemu wolno, że jeszcze nie musi tego potrafić, bo to dziecko, no to nigdy się nie nauczy, tak? Jakby ja namawiam Cię do tego, żeby postrzegać sytuację w taki sposób, że okej, poniekąd ma prawo, ale zrobię wszystko jako rodzic, żeby jak najszybciej tutaj moje dziecko nauczyć sobie właśnie panowania nad własnymi, nad własnymi emocjami. A nie da się tego zrobić, tak jak wielu się wydaje, poprzez jakieś takie racjonalne tłumaczenie dziecku. To nie jest tak, że ty usiądziesz i z nim przegadasz po prostu temat. Powiesz, że no słuchaj, tutaj po prostu tu nie ma się o co złościć, ale ty się nie denerwuj, ale świat i życie takie jest. No jakby warto to robić, jakby warto z dzieckiem <laughs> rozmawiać, no i trzeba mu tłumaczyć, jak funkcjonuje świat, tylko pamiętaj, tutaj w tej sytuacji to jest jedynie fajny dodatek, to jest taki bonus, a jakby nie oprzesz na tym, nie jesteś w stanie na tym oprzeć jakby całego tego procesu nauki, przez którą tu twoje dziecko musi przejść. Nie da się tego zrobić inaczej, jak poprzez konfrontację z rzeczywistością, tak? No twoje dzieci w domyśle, jakby im się wydaje, że cały świat istnieje po to, żeby im, że tak powiem, służyć i że mogą mieć wszystko, no i dopiero później doświadczenie im pokazuje, E, tak, no bo szczególnie no, w domach, gdzie, gdzie dziecko ma kochających, troskliwych rodziców, tak, gdzie od pierwszych dni życia jest zaopiekowane, no to trochę to tak wygląda, tak, że dziecko, że świat kręci się wokół dziecka, no i na tym to później polega, żeby im jest starsze, no tym bardziej jakby uświadamiać je, że to jednak nie do końca tak jest, tak? I dziecko, żeby nauczyć się radzić sobie z frustracją, no musi tą frustrację przeżyć. Nie przegadać z rodzicem, tylko przeżyć. I teraz jakby zabawa polega na tym, w większości przypadków dziecko gdzieś tam w sposób dość naturalny by się tego nauczyło, ale rodzice nie rozumiejący tego procesu tutaj wkraczają i tak naprawdę uniemożliwiają dziecku właśnie naukę panowania nad emocjami, tak? Czyli chcąc dobrze, robią źle, tak? Jakby w pewnym sensie upośledzają to swoje dziecko, zabierając mu takie naturalne sytuacje, gdzie by to ogarnęło. No dobra, ale podam parę konkretnych przykładów, żeby było to dla Ciebie jakieś takiego, takie łatwiejsze do uzmysłowienia sobie. Zanim przejdę do konkretnych przykładów, koniecznie subskrybuj teraz ten kanał, żeby być na bieżąco i kliknij taki mały dzwoneczek koło przycisku subskrybuj, żeby mieć dostęp do wszystkich treści, do wszystkich filmów, które tutaj na kanale e, umieściłem. E, naprawdę warto, jest tutaj cała masa konkretnych, praktycznych porad. Dobra, co należy robić Jak to należy gdzieś tam na takim poziomie codziennym, konkretnym rozegrać. Dajmy na to, mamy dziecko histeryka, tak? Które po prostu wpada w histerię, żeby uzyskać uwagę, zainteresowanie rodziców, żeby dostać na przykład jakąś tam zabawkę, której rodzice nie chcieli kupić. No, wiele może być powodów, tak? No, czym jest histeria? <laughs> Masz na pewno doskonałe pojęcie. No i teraz wielu rodziców w sytuacji, kiedy dziecko wpadnie w histerię, no przytula to dziecko, próbuje jakoś pocieszyć, uspokoić, właśnie przegadać ten temat. No i niestety to jest dramat. Kiedy dziecko histeryzuje, i tutaj poprzez histerię rozumiem taką sytuację, że ono tymi swoimi emocjami, krzykiem, hałasem, tworzeniem bardzo niekomfortowej, trudnej sytuacji, która jest po prostu no, nie do zniesienia w pewnym sensie dla rodzica, zmusza tego rodzica, żeby coś zrobił. Tak nie może to wyglądać. No kurczę, to ty jesteś mamą czy tatą, tym dorosłym, odpowiedzialnym i to ty masz wychowywać dziecko i jakby zarządzać tym wszystkim, a nie na odwrót. Tak? To jest naprawdę dramat, jeżeli no, kilkulatek uzyskuje nad tobą w taki sposób kontrolę. Nie będę tutaj wchodził w to głębiej, no bardzo dużą krzywdę wtedy wyrządzasz zarówno dziecku, jak i sobie. No ale znowu, jeśli przytulisz histeryka, to tak naprawdę ty mu dajesz taki przekaz, że no kurczę, no nie radzisz sobie z emocjami, tak, zachowujesz się no de facto w sposób skandaliczny, no gdzieś tam zarzucając, męcząc tym innych, no i wtedy dostajesz miłość, zainteresowanie, czasem po prostu to, czego konkretnie chcesz, tak, czyli jakaś tam, no dajmy na to zabawka. E, nie wolno tak robić. Nie wolno tak robić, jakby należy dziecko po prostu w tym momencie zostawić sam na sam z tymi emocjami, e, czyli po prostu nie reagować na tą histerię, w ogóle nie zwracać uwagi na histeryzujące dziecko i nie dawać mu, e, i nie dawać mu, że tak powiem, nie zwracać uwagi na histeryzujące dziecko i nie zadawać mu żadnych korzyści czy profitów właśnie z tego, że się tak e, zachowa, tak? Ono się wtedy skonfrontuje z tymi emocjami, no zobaczy, że do niczego to nie prowadzi i zacznie właśnie szukać innego, akceptowalnego społecznie rozwiązania no swojego jakiegoś tam problemu, czyli chce coś uzyskać. Łatwiej jest wpaść w histerię, trochę trudniej jest ponegocjować, przegadać temat, ładnie poprosić, no ale jakby będzie musiało się tego nauczyć. A zrozum, jeżeli za każdym razem, kiedy dziecko wpada w histerię, ty jakby przychodzisz jako osoba z zewnątrz, uciszasz tą histerię, przytulasz to dziecko, dajesz mu czego chce, no to ono się uczy, że w sposób magiczny, kiedy czuje tą frustrację, to nie, że musi się jakoś uspokoić i nad tym zapanować, czyli zrobić de facto to, czego my, co my chcemy, tak, żeby dziecko się nauczyło, żeby wyrosło na zaradnego dorosłego, tak? Bo uczy się, że po prostu przychodzi ktoś z zewnątrz, kto się tym zajmuje, że tu w ogóle nie ma związku między tym, że ja w sobie coś tam muszę przeżyć, przepracować czy zaakceptować, Tylko przychodzi ktoś z zewnątrz. Nie rób tego, bo na dłuższą metę, no niestety załatwisz zarówno siebie, jak i dziecko, bo zaraz będzie trudniej, zaraz te frustracje będą większe, a ty zabierzesz dziecku możliwość do trenowania na takim, powiedzmy, prostszym poziomie i później jak będzie trudniej, to ono się po prostu zderzy ze ścianą i będzie naprawdę przekichane. No ale dobra, lecimy dalej, tak? To taki jeden, jeden przykład. Inny przykład. No twoje dziecko, powiedzmy, no gdzieś tam, nie wiem, no przegrało zawody jakieś sportowe, totalnie mu nie poszło, tak? Albo gra w piłkę i nie potrafi w ogóle, no nie wiem, strzelić gola, kopnąć na tą bramkę, trafić. No i co? Przychodzi do domu jakieś takie smutne, płaczące, tak, że już nigdy nie pójdzie na to boisko, czy, czy olewa ten cały głupi sport. Co robi wielu rodziców, tak? Biorą to dziecko na kolana, no i przez godzinę gdzieś tam pocieszają, że nie twoja wina, bo ty jesteś troszkę młodszy od reszty. Tysiąc wymówek pokazują. I generalnie nie należy tego robić. To znaczy znowu, ja nie chcę Ci teraz powiedzieć, że nie należy dziecka pocieszyć i przytulić w takiej sytuacji, no bo należy, tak? Jakby Ty jesteś rodzicem, masz dawać dziecku wsparcie i to ciepło. I jak najbardziej weź, przytul, pomóż tutaj ukoić te emocje, ale nie przeginaj, nie rób tego całymi godzinami i nie wymyślaj jakby stu takich wymówek, e, nieprawdziwych zresztą, dlaczego tak się, dlaczego tak się stało i dlaczego nie pokazuj mu, że wszechświat się na nie uwziął, krótko mówiąc. Bardzo płynnie, po pocieszeniu dziecka, przejdź do tego, co z tym można zrobić. Dobra, słuchaj, no nie umiesz trafić na tą bramkę, tutaj jest naprzeciwko jakaś szkółka piłkarska dla dzieci w twoim wieku, chodź, tam są jakieś takie zajęcia próbne za darmo, chodź, pójdziemy jutro, spróbujesz. Albo, no dobra, no to raz w tygodniu, raz w tygodniu na przykład umawiamy się, że gdzieś tam e, będziemy się bawić, będziemy się po prostu uczyć, jak kopać, żeby trafić na bramkę, tak? I się zamieniamy. Ty kopiesz, łapiesz piłkę, później tak? Po prostu przejdź jakby w rozwiązanie bardzo płynnie, żeby tutaj wspierać kompetencje dziecka, a nie kręcić się tylko wokół takiego trochę użalania się, rozumiesz, jakby no chodzi, chodzi po prostu o to, żeby nie żeby nie pocieszać dziecka, bo należy je tu pocieszyć w takiej sytuacji, ale żeby nie przedobrzyć i ma być ten element później rozwiązania problemu. Koniecznie. Inna sytuacja. Dziecko, dajmy na to, chce zjeść batona przed obiadem. No nie muszę chyba tłumaczyć, że nie było, nie jest to za dobry pomysł. No i znowu jest smutne, zaczyna gdzieś tam płakać, męczyć, marudzić. No i wielu rodziców, dobra, trzyma się tutaj twardo tej zasady, że nie damy tego batona przed obiadem i bardzo słusznie, ale idą oni w takim kierunku odwrócenia uwagi tego dziecka, że a chodź to um, pobawię się z tobą w to, tamto, siamto, a dam ci co innego, a chodź, ja ci kupię jakąś zabawkę, albo po obiedzie dostaniesz dziesięć tych batonów. Jakby znowu tak zaczynają bardzo... Dziecku coś tam się nie podoba, pojawi się emocja i rodzice w taki nerwowy, przesadny sposób próbują zrobić wszystko, tak jakby to dziecko miało umrzeć, dlatego że ta emocja się pojawi, tak? Żeby Żeby jemu nie było tutaj jakoś trudno, ona no po prostu nie może jeść tych batonów przed obiadem i koniec, kropka. No, najnormalniej w świecie odmawiasz tego i nie odwracaj uwagi dziecka czym innym, żeby znowu, tak, że ono musi to przepracować, poczuć, no dobra, no zaakceptować fakt, że nie może mieć wszystkiego i są jakieś reguły, w których funkcjonuje i to rodzice ogarniają, dlaczego tak jest lepiej, żeby nie jeść tego batona przed obiadem. Tak, więc jakby po prostu postaw dziecko przed faktem dokonanym, nie przejmuj się tym, że pojawią się w nim emocje i zostaw je z tymi emocjami. Tak, to naprawdę nie myl tego z jakimś porzuceniem emocjonalnym dziecka. No po prostu, tak? Problem powstanie wtedy, jeżeli ty właśnie przesadnie będziesz gdzieś tam no, iść w takim kierunku e, jakiegoś takiego no, robienia z igły widły, tak naprawdę. E, co jeszcze może się wydarzyć? Powiedzmy, jest jakiś konflikt pomiędzy dzieciakami, tak? Nieważne, czy to między rodzeństwem, czy między tam dzieciakami gdzieś w piaskownicy. Jest po prostu konflikt. I rodzice tutaj bardzo często, dorośli, od razu wkraczają. Przy pierwszym jakimś jedno tylko podniesie głos na przykład, od razu wkraczają i już tu i teraz chcą ten konflikt po prostu rozwiązać za dzieci. To jest też bardzo złe. Dzieci się muszą na- nauczyć, właśnie no, pojawia się, emo- emocje się pojawiają, to się często przeradza w konflikt. No i znowu, no te dzieci mają nauczyć się, jak się ze sobą dogadywać, a nie mieć, żyć w takiej rzeczywistości, gdzie zawsze od razu pojawia się ktoś z zewnątrz i po prostu ogarnia ten temat za nie, bo to do niczego nie prowadzi. To jest tutaj bardzo, ale to bardzo zły pomysł, tak? Więc jakby zostawiasz te dzieci, nie jakby poczekaj z jakąś taką interwencją no do momentu, jak będzie naprawdę grub, no wiesz, jak się zaczną bić, no to już tam musisz wtedy mm, wkroczyć, tak? Jak się, jak się zaczną tłuc bić, no będzie jakaś taka nerwowa, nieprzyjemna atmosfera, ale nawet jakby sam taki fakt, że nie wkroczysz od razu, a wkroczysz po trzech, czterech minutach, jak ten konflikt się tam będzie zaogniał, już daje dzieciom możliwość jakiegoś takiego, no, dojścia tutaj do porozumienia. Jak wkroczysz od razu, zabierasz im naturalną możliwość właśnie ogarnięcia czegoś takiego. A jeszcze trochę inna sytuacja. Powiedzmy, jedno dziecko bardzo, ale to bardzo zaczyna dokuczać drugiemu, a jeszcze nie przeszło to w jakby taki odwyk, odwyk, odwet ze strony tego dziecka, tak, no, któremu tutaj jest, który, które jest tutaj jakby tą ofiarą, tak? Co najlepiej zrobić? Zamiast skupiać się na tym dziecku, które dokucza i znowu godzinę mu tłumaczyć, grozić tym, tamtym, wszystko się kręci wokół niego, co generalnie jest przez dziecko postrzegane jako coś atrakcyjnego, bo dzieci chcą być w centrum uwagi, nawet jeśli to jest uwaga negatywna.
Zamiast się skupiać na tym dziecku złośliwym, ty od razu skup się na tym dziecku drugim, nim się zajmij w taki trochę przesadny, egzaltowany sposób, olewając całkowicie to dziecko, które zaczepia. No i co się stanie? Zaczepiający bardzo szybko dostrzeże, że jemu się nie opłaca być złośliwym, tak? Bo wtedy cała uwaga na przykład na bracie czy siostrze się skupia, no a generalnie to nie Caritas, no nie chcę, żeby uwaga się skupiała na bracie, siostrze, tylko na nim, tak? Więc mam nadzieję, że te przykłady Ci tutaj tak jakby no fajnie obrazują, że nie należy jakby, emocje są naturalną częścią życia, tak? I nie należy tutaj jakoś tak po prostu się zapierać, żeby dziecko żadnej trudnej emocji nie przeżyło, no bo musi, no to jest element życia, a jak tego nie przepracuje, to później będzie miało przekichane, naprawdę, bo sobie już nie poradzi ze światem, jak level, jak poziom trudności się podniesie, a się podnosi z każdym dniem jego życia, tak naprawdę. Więc nie bój się tych emocji dziecka, nie bój się nieraz dolać oliwy do ognia, tak? Nie wychodź z jakiegoś błędnego założenia, że dziecku się, jak nawet bardzo głośno płacze, krzyczy, bardzo w nim buzują te emocje, że coś złego mu się od tego stanie. Nie stanie się. Nie pogorszy to waszej relacji, że ty na to pozwolisz. Wręcz przeciwnie, tak? Bardzo szybko zobaczysz, że jak będziesz takim rodzicem zdecydowanym, który potrafi zapanować nad swoim dzieckiem, to ono będzie dużo bardziej takie przytulaśne na zasadzie mamusiu, tatusiu, kocham cię. E, po prostu tak, będzie dużo lepiej na rodzica reagować, bo potrzebuje takiego silnego rodzica, który no, jest w stanie takie dziecko ochronić, tak ono to postrzega. Zapraszam Cię bardzo serdecznie na całkowicie darmowe, na bezpłatne szkolenie przez internet. Poprowadzę je w piątek o godzinie dwudziestej i właśnie na tym szkoleniu powiem Ci od A do Z, jak dogadać rodzeństwo, co zrobić, żeby dzieci nie skarżyły na siebie, żeby nie wymyślały konfliktów co dwie minuty i zmuszały Cię do ich rozwiązywania. Tak, żeby się właśnie nie tłukły, żeby umiały się razem bawić i żeby generalnie wyrosły na osoby, które będą całe życie dla siebie wsparciem. Bardzo konkretnie, na konkretnych przykładach, krok po kroku Ci to opiszę. Pod spodem tutaj masz linka. Pod spodem masz linka, żeby się zarejestrować na to szkolenie. Zrób to koniecznie teraz, żeby ta okazja nie przeszła Ci koło nosa. Będzie możliwość oczywiście zadawania mi pytań, tak? Czyli gdzieś tam na czacie napiszesz, jaki temat Cię interesuje, no czy to związane z tym szkoleniem, czy jakiś całkowicie inny. I ja bardzo chętnie na to pytanie też wtedy odpowiem. Mam do Ciebie jeszcze prośbę, jeżeli podoba Ci się ten materiał, chcesz, żebym kręcił więcej filmów tutaj na kanał na YouTube'a, koniecznie wbij łapę w górę, napisz jakikolwiek komentarz, podeślij, udostępnij to gdzieś, podeślij linka znajomym, którzy mają dzieci. Bardzo mi tak pomożesz, bo wtedy jakby algorytm zadziała w taki sposób, że wyświetli ten materiał większej liczbie rodziców, a dla mnie jest to oczywiście, oczywiście bardzo, ale to bardzo ważne. Z góry Ci dziękuję, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, do zobaczenia, cześć!